Rosji!
Kończą się zapasy gruszek. Ostatnie nasze drzewo wymarło. Wiecie, co to oznacza. Trzy, dwa, jeden, jazda.
Ale co tutaj się dzieje?
Nie znam szczegółów, bo gadałem z nim zaledwie kilka minut, ale wiem, że jesteśmy w kosmosie.
O, co za nowość.
Musimy się stąd jak najszybciej wydostać.
Tak, musimy, ale... Gdzie jest siwy?
A wiemy chociaż, w jakiej części kosmosu jesteśmy?
Bliżej Ziemi.
Dzięki Bogu.
Mam nadzieję, że bliżej Ziemi.
A, czyli nie wiesz.
Ale jak to się w ogóle stało, że są dwa D crew? Dobra, musimy zabrać lewego i no musimy stąd uciekać, no. Coś nam się stanie jeszcze nas ten Korej. Będzie ciekawie.
Będzie grzybowo.